Cześć, witajcie. Z tej strony Rafał z bloga Książkowa Wieża. Dziś wyjątkowy film. Otóż nie podzielę się z Wami tylko moją opinią na temat książki, którą niedawno czytałem, ale też dam Wam coś w rodzaju instrukcji obsługi. Jak moim zdaniem tę książkę powinno się czytać. A mowa tutaj o chyba najbardziej znanej powieści Stephena Kinga pod tytułem To. Książka, którą mam w ręku, została wydana w dwa tysiące siedemnastym roku przez wydawnictwo Albatros i liczy, wow, tysiąc sto dwie strony. Jest to najgrubsza książka, jaką w życiu miałem okazję przeczytać. I powiem Wam szczerze, był taki moment, że się umordowałem strasznie czytając tę książkę. Ale wszystko po kolei. Jest to jedna z najbardziej znanych powieści Kinga. Ekranizowana dwukrotnie, no może nawet trzykrotnie, bo najnowsza ekranizacja jest podzielona na dwie części, dwa tysiące siedemnasty i dziewiętnasty rok, ale nie o filmach będę tutaj mówił. Mówię o książce. Otóż mamy tutaj piękną opowieść o dorastaniu. Otóż bohaterami tejże opowieści jest siódemka dzieciaków. Jeśli dobrze pamiętam imiona, a rzadko mi się zdarza, żebym wszystkich bohaterów pamiętał, postaram się teraz wymienić. Mamy tu siódemkę bohaterów, bohaterów. Billa, Bena, Beverly, Richiego, Stana, Eda i Michaela, jeśli dobrze pamiętam. Otóż ta siódemka bohaterów toczy bój z tajemniczym To. Ale toczy ten bój zarówno w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym. Akcja tej powieści dzieli się tak jakby na, albo może inaczej, ma miejsce dwutorowo. Najpierw nasi bohaterzy jako dzieci poznają to zagrożenie, poznają, czym jest to, dowiadujemy się, jak to działa, jakie ma metody, nie do końca cele, bo to jeszcze nie, ale dopiero później. Natomiast w osiemdziesiątym piątym roku, kiedy akcja się przenosi do późniejszych czasów, dowiadujemy się, jak wygląda ten ostatni rozdział walki z to. Otóż powiem Wam tak szczerze, że ta książka ma w sobie coś, co sprawiło, że hmm, zastanawiam się naprawdę na poważnie, czy za kilka lat jeszcze raz jej nie przeczytać. Zrobiła na mnie gigantyczne wrażenie, ale początki były niesamowicie trudne. Kiedy czytałem różne opinie na temat tej książki, na przykład na wiodących portalach książkowych, to wiele osób pisało, że nie było w stanie przez nią przebrnąć, że była zbyt rozwlekła, że było dużo dłużyzn. I ja się absolutnie z tym zgadzam. Ona jest zdecydowanie za gruba. Zdecydowanie. Te tysiąc sto stron To jest za dużo. Tu są tak naprawdę dwie powieści, jakby złożone w jedną całość. Można by je spokojnie czytać oddzielnie i to w ogóle nie odebrałoby niczego tej całej historii. Otóż e, powiem Wam szczerze, siadłem do tej książki chyba w dwa tysiące dziewiętnastym albo dwudziestym roku po raz pierwszy. No i tak powiedzmy zainteresowany tym, że to jest najważniejsza powieść dorobku Kinga, no to zacząłem ją sobie czytać. No i powiem Wam szczerze, pierwsze około stu siedemdziesięciu, stu siedemdziesięciu stron to była męczarnia. Dlaczego? Mianowicie w tej pierwszej jakby części książki, a tu jest ich kilka, poznajemy głównych bohaterów. Każdy z nich w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku jest już dorosłym, dojrzałym człowiekiem. No i pewnego dnia dzwoni do nich, do każdego z bohaterów, jeden z członków drużyny, klubu frajerów, Mike, i informuje, że to wróciło i że muszą wrócić do Derry, a tam toczy się akcja książki, żeby zakończyć tą całą walkę. I po kolei dzwoni do każdego z bohaterów. I oni jak gdyby zbierają się do tego wyjazdu, domykają pewne sprawy domowe. Ta kwestia przysięgi jest tak niesamowicie ważna, że gotowi są, powiedzmy, zerwać stare znajomości, po-, powiedzmy, robią rzeczy, których, o które wcześniej by się nie podejrzewali, ponieważ ta kwestia przysięgi, powrotu do Derry, aby zakończyć tą całą sprawę, jest tak silna, że łamią wszelkie opory, wszelkie bariery. I powiem szczerze, jest to niesamowicie nudne, ponieważ na stu siedemdziesięciu stronach nie dzieje się zbyt wiele. Jedynie fragment dotyczący Beverly, która jest w toksycznym związku, jest mega stłamszona, współuzależniona i pozwala na wszystko swojemu partnerowi. I w momencie, kiedy dzwoni Michael i mówi wracaj, no to wtedy Beverly w ogóle nie zważa na swoje bezpieczeństwo, tylko ma wrócić. To jest niesamowite, jeżeli chodzi o tę postać, bo szczerze mówiąc Beverly jest jedną z najciekawszych postaci tej książki. Natomiast cały kontekst tych prawie dwustu stron to jest dosyć nudne. I właśnie po przeczytaniu tej części odłożyłem książkę na półkę. I ona tak leżała w sumie dwa lata. Nie miałem ochoty jej czytać, bo uważam, że jak na... przeczytałem spory fragment i tam się nic ciekawego nie działo, to dalej pewnie jest też straszna nuda. No ale postanowiłem sobie, że no cóż, te grubasy, te grube książki trzeba też w końcu przeczytać. Więc na początku tego roku postanowiłem, że sięgnę znów po tę książkę. I czytałem ją od czasu do czasu weekendami, kiedy miałem na to czas i możliwość. I powiem Wam szczerze, kiedy wróciłem do tej książki i akcja przeniosła się do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego, Naprawdę zaskoczyło błyskawicznie. To była naprawdę niesamowicie ciekawa, interesująca, porywająca i też taka emo- emocjonalna podróż do świata dzieciństwa, ponieważ widziałem tych bohaterów, to co się z nimi działo, jakie oni przeżywali problemy, rozterki, pierwsze miłości i troszeczkę tak jakbym siebie wprowadzał do tego świata. Widziałem troszeczkę tam siebie między nimi i dlatego sprawiało mi to ogromną przyjemność czytanie tych kolejnych rozdziałów. I od razu wam zdradzę, im dalej, tym jeszcze lepiej. Poziom był naprawdę świetny, wysoki. I to tak naprawdę jest chyba ta kwintesencja, jeżeli chodzi o tę powieść. To, żeby się nie zdra- zrażać od razu, żeby dać jej szansę. Jeżeli na początku nie zaskoczyło, odłożyć, wrócić do niej za tydzień, miesiąc, pół roku, jeśli trzeba. I być może zaskoczy, bo jest to opowieść wartościowa. Bohaterowie, wow, naprawdę pozostają w pamięci na bardzo długo. Myślę, że nawet byłbym w stanie teraz, a to dla mnie zaskakujące, wymienić nie tylko ich imiona, ale też nazwiska. Byli takimi postaciami, które naprawdę bardzo mi je polubiłem. Były dla mnie ciekawymi postaciami. W sumie najbardziej ulubione to oczywiście Beverly, Richie, Ben. Inni też są świetni, ale te trzy postaci super. Też bardzo ciekawą postacią, tragiczną, przerażającą jest też Henry Bowers, który pojawia się w tej historii. To jeden z czarnych charakterów. Też niesamowicie ciekawa postać, zagadkowa w jakimś stopniu, szalona. To dobre określenie. Natomiast całość? Wow, świetne. Element horroru bardzo wyraźny, bardzo mocny, przeszywający, wywołujący pewnego rodzaju uśmiech na twarzy, jak czytałem to, co robił Pennywise. Wow, to było mega. Naprawdę nie nudziłem się ani przez chwilę czytając tą książkę. Oczywiście mówię od tego momentu, kiedy ona zaskoczyła, kiedy mówimy o wydarzeniach z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego. Czy poleciłbym ją? Na pewno polecam wszystkim, którzy lubią czytać, lubią czytać horrory, aczkolwiek ze wskazaniem, że to nie jest może dla każdego książka, którą się czyta od deski do deski za jednym, wiecz-, może nie wieczorem, ale w ciągu jednego tygodnia. Czasami trzeba dla tej książki poświęcić więcej czasu, tak jak ja to zrobiłem. Czytałem ją pół roku. A dlatego, że sobie dawkowałem bardzo wyraźnie tą lekturę i oczywiście w weekendy sobie pozwalałem od czasu do czasu ją poczytać, ale w dni robocze coś innego robiłem. Natomiast, żeby nie z-, rozwlekać tej wypowiedzi, na pewno polecam wszystkim i myślę, że za x lat jeszcze raz do niej przysiądę, jeszcze raz ją przeczytam, bo naprawdę warto. A czy filmy kinowe będę oglądał? No nie mam, że tak powiem, jakiegoś e, jakiejś potrzeby, żeby obejrzeć tę ekranizację, szczególnie po tym, jak widziałem, jakie są oceny na wiodących portalach a propos filmów, jakie są oceny tych filmów, no to niekoniecznie. Natomiast pewnie kiedyś obejrzę. Ale książka? Wow. Powiem szczerze, taka top piątka książek grozy, jakie w życiu miałem do tej pory okazję przeczytać. Zdecydowana top piątka. Dziękuję Wam za obejrzenie mojego materiału filmowego, tej instrukcji troszeczkę obsługi do to. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło. Cześć.